Cześć, tu Grzesiek z blogu hejdom.pl. Jak widzicie, przede mną głośnik Google Home od Xiaomi, no i Google Home od Google'a. To jest ten podstawowy. Ten kosztuje około 200-250 zł w zależności gdzie go znajdziemy. Ten kosztuje w tej chwili około 140 zł, więc jest to naprawdę bardzo dobra cena. Jak widzicie, ten można powiedzieć jest połową tego głośnika. Tutaj mamy plastik, tutaj mamy metal. I teraz tak, tutaj sterowanie jest w ten sposób, że sobie tutaj dotykamy tym, po tym i całe jest dotykowe i możemy sobie sterować głośnością. Tutaj mamy
The mic is muted. The mic's back on.
i tak samo tu
The mic is muted. The mic's back on.
pełną recenzję, pełny test tego głośnika, którym się tak bardzo zachwycałem, znajdziecie w linkach poniżej tego filmiku. A teraz chciałem Wam pokazać mniej więcej porównanie między tymi dwoma głośnikami. W skrócie, ten na cichych dźwiękach działa przyjemniej, ten działa głośniej i bardziej ten dźwięk się rozchodzi. Czyli w skrócie ten możemy spokojnie używać w kuchni, w sypialni, tam gdzie potrzebujemy tego dźwięku gdzieś nas blisko, a tego jeżeli potrzebujemy troszeczkę dalej tego dźwięku. I to jest główna między nimi różnica. Zwróćcie uwagę, że ten głośnik w tej chwili kosztuje 140 zł, około. Oczywiście wiadomo, jest to produkt drugiego sortu, czyli na przykład w pudełku zastępczym i tak dalej. A ten produkt kosztuje około 250 zł, aczkolwiek ostatnio znalazłem na Allegro cenę już nawet 280 zł, więc zainteresowanie jest dość duże tym głośnikiem. I teraz tak, ja byłem zachwycony mega tym, jak on tutaj wygląda, jak ta cała tutaj osłonka.
The mic is muted. The mic's back on.
A tutaj ten głośnik no, ma bardzo fajne to sterowanie. I teraz tak, ten ma 10 poziomów sterowania, jeżeli chodzi o tutaj te przyciski. A ten tutaj ma tych poziomów zdecydowanie więcej. I to po prostu tutaj fajnie można sobie wysterować dokładniej i to bardzo fajnie działa. W skrócie, jeżeli potrzebujecie głośnika, który gra troszeczkę barwniej w cichych dźwiękach, to ten. Jeżeli potrzebujecie głośnika, który w tym takim środkowym poziomie głośności gra ładniej, to ten. Oczywiście oba przy maksymalnej głośności sobie totalnie nie radzą. Tutaj nie będzie żadnych tych tonów głębokich i tak dalej, na to nie liczcie, ale ten po prostu przy głośniejszej muzyce będzie fajniej grał. Ja teraz Wam puszczę muzykę, żebyście sobie zobaczyli, jak to wygląda. Źródłem będzie po prostu jakiś Spotify, bo tak naprawdę co więcej możemy puścić? Albo tutaj radio, albo możemy właśnie puścić Spotify'a. Ja sobie teraz wybiorę urządzenie.
Take a lick pon the lolly.
Yeah, will that ass fit in a Rari? Nah, let me take a bite of that
Ustawię głośność na tych obu głośnikach taką samą.
Bam, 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 yeah. Bam, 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 yeah. Bam, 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 yeah. Right, left, drip.
30% głośności.
Right, left, drip.
Teraz też mamy to 30.
Right, left, drip, splash. Drink it off your body, girl. Tequila sex tonight.
Teraz przełączam na ten.
Sorry, the music stopped since your Spotify account is being used on another device.
Skąd jest ten dźwięk? W sensie ten, nie mam pojęcia. I tu czuć drgania tego głośnika trochę, jeżeli wiecie, o co mi chodzi. Jest to takie... Zwiększymy sobie głośność na tym głośniku, bo jak widzicie, on gra troszeczkę ciszej. I ten bas tutaj po prostu przenosi się wibracjami na stolik.
Drip, splash.
Ponownie przełączę na ten.
Sorry, the music stopped since your Spotify account is being used on another device.
Right, left, drip, splash. Come take a lick pon the lolly, yeah. Will that ass fit in a Rari? Nah. Let me take a bite of that nine, yeah.
I tutaj nie ma tego roznoszenia się dźwięku na to podłoże. Jak wiemy, bas właśnie przenosi się w ten sposób, tymi drganiami wszystkimi i wydaje mi się, że dlatego wrażenie tego głośnika jest lepsze, powiedzmy.
Left, drip,
Ja sobie teraz wezmę,
right, left, drip.
dołączę sobie teraz ten, czyli będą dwa grały.
Right, left, drip, splash. Drink it off your body, girl. Tequila sex tonight.
Bardzo trudno porównać głośność. I jak zobaczycie,
Right, left, drip, splash.
to też jest bardzo ciekawe. Tutaj mamy właśnie ten sposób zarządzania głośnością w ten sposób. No i playem w ten sposób. Zobaczymy sobie jakąś inną piosenkę. W sumie nawet nie wiem, szczerze Wam powiem, dlaczego akurat to mi się włączyło. Niech będzie tutaj coś.
Well, you done done me and you bet I felt it. I tried to beat you, but you're so hot that I melted.
Ten dźwięk już nie jest taki tutaj przyjemny.
I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my best. This and
Jak widzicie, teraz trwają jakieś testy. Głośniki zaczęły gadać w zupełnie innym dialogu, innym narratorze. I na przykład ten przed chwilą mi się odezwał po polsku, więc tutaj w ogóle coś ciekawego się dzieje.
nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some, but I won't
Sorry, the music stopped since your Spotify account is being used on another device.
more, no more. It cannot wait. I'm yours.
Odtwarzanie muzyki zostało zatrzymane, bo Twoje konto Spotify jest teraz używane na innym urządzeniu.
So I won't hesitate no more, no more. It cannot
Podsumowując ten krótki filmik, jeżeli szukacie głośnika do sypialni, który ma grać bardzo cicho i przyjemnie, ten się bardzo fajnie sprawdzi. Aha, miejcie świadomość jeszcze o jednej ważnej rzeczy. Jeżeli kupimy sobie dwa takie, jesteśmy w stanie bez najmniejszego problemu spiąć je w stereo. Jeżeli kupimy sobie dwa takie, również w stereo możemy sobie je spiąć. Niestety tych dwóch, czyli innego producenta, inny rodzaj głośników, nie jesteśmy w stanie spiąć. Czyli zawsze kupując dwa takie same głośniki, czy to będzie Google Home Mini, czy to Google Home Nest, czy Google Home, czy Mi, głośniki od Xiaomi, to zawsze będzie to w ten sposób działało, że nie ma najmniejszego problemu, żeby je w stereo włączyć. W skrócie, wracając, ten głośnik, jeżeli szukamy czegoś, co będzie fajnie, tak po cichu grało, mięsiście, zdecydowanie polecam. Ten musi troszeczkę głośniej grać, żeby miał ten bardziej mięsisty dźwięk. Jego minimalna głośność jest wyższa niż tego głośnika. To jeszcze też Wam się postaram pokazać. I generalnie to jest taka moja podstawowa rzecz. W tej chwili ten głośnik jest w tak atrakcyjnej cenie, że naprawdę warto go kupić. W 69 zł możemy kupić teraz Google Mini. Więc tak naprawdę możliwości zakupu tych głośników, gdzie jeszcze niedawno kosztowały tak naprawdę dwa razy więcej, no są zdecydowanie większe i polecam Wam, żebyście sobie coś takiego kupili i zaczęli się tym bawić. Tym bardziej, że w tej chwili głośniki Google'a, tak samo ten, ten czy też Mini, bez najmniejszego problemu jesteśmy w stanie zwiększyć ich czułość mikrofonu. Mamy tam trzy poziomy czułości mikrofonu. Tak to wygląda w aplikacji. Klikamy sobie na głośnik. Tutaj mamy możliwość sterowania głośnością.
Możemy przesłać dźwięk z naszego telefonu i żeby on cały czas tam był odtwarzany. To znaczy, jakbyśmy mieli po prostu głośnik zewnętrzny, na przykład podłączony po Bluetooth, czy też założone słuchawki. Tutaj możemy zmienić basy i soprany. Możemy wejść w opcje zaawansowane i tak naprawdę najbardziej istotnymi rzeczami jest tryb nocny, aby nam się nie świeciło w nocy i było ciszej. Ja tego nie używam ze względu na to, że to jest w kuchni. Zmniejsz głośność podczas słuchania, bardzo dobra rzecz. W tym momencie nasza muzyka, jeżeli jest odtwarzana przez Chromecasta, jest ściszana i nasłuchiwanie jest włączone, aby było to łatwiejsze. Pozwól innym sterować multimedium, to znaczy, że wszyscy, którzy są w naszym mieszkaniu podłączeni do Wi-Fi i mają aplikację Google Home, będą w stanie sterować. Możemy sparować urządzenie Bluetooth, czyli dodać głośnik. Domyślny głośnik muzyki, to znaczy, że jeżeli będziemy mieli w kuchni głośnik i nie chcemy na nim słuchać, ale tylko i wyłącznie na nim polecenia wydawać, to w tym momencie tutaj sobie możemy wybrać. Ja na przykład mam w ten sposób zrobione, że głośnik w przedpokoju ma domyślny głośnik w kuchni. Ze względu na to, że one są dość siebie blisko i głośnik w kuchni ma zdecydowanie lepszy dźwięk, a głośnik w przedpokoju jest to zwykły Google Home Mini. Domyślny telewizor, w tym momencie odtwarzanie filmów na telewizorze, na przykład Netflixa i tak dalej. Korekta to było wcześniej. No i teraz czułość reagowania na OK Google. Tutaj mamy bardzo dużo tych poziomów. Jak widzicie, mamy po 3 w każdą stronę, więc tutaj bardzo to fajnie działa i oczywiście możemy sobie zmienić i zwiększyć tą czułość.
I couldn't find anything related to a chef.
Jak widzicie, mój głośnik jak zwykle gdzieś tutaj w tle się odezwał. I tak naprawdę mamy jeszcze połączenia duo, korekcję opóźnienia, gdyby była taka potrzeba i prywatność. To są te wszystkie najważniejsze informacje dotyczące tego głośnika. Myślę, że to jest tutaj najistotniejsze i to jest wszystko, co powinniście w takiej pigułce wiedzieć, jak działa. Jak widzicie, tutaj mamy bardzo fajną ikonkę tego głośnika i dokładnie widzimy, jak ona wydawać większej kwoty na głośnika Google. Kupcie teraz mini do testów. Nie nadaje się totalnie do muzyki, to miejcie tego świadomość. A jeżeli chcecie mieć coś, co rzeczywiście fajnie już odtwarza muzykę, zdecydowanie polecam Wam Google Home. Jeżeli chcecie, żeby ten dźwięk był troszeczkę bogatszy w tych średniej głośności, polecam Wam ten. W skrócie to wygląda w ten sposób, że jeżeli mam ten głośnik puszczony w kuchni i odejdę dość daleko, tego basu już w ogóle nie słychać, leci taki naprawdę bardzo słaby dźwięk. W tym ten bas jakby słyszę po prostu na dłuższej przestrzeni, na większej przestrzeni, czyli idąc do innego pokoju jeszcze słyszę, że ta muzyka jest przyjemna. To tyle. Mam nadzieję, że pomoże Wam to w wyborze, jaki głośnik kupić. Cześć! A właśnie, jeżeli podoba Ci się to, co robię, wesprzyj mnie na Patronite.